Stowarzyszenia i fundacje obowiązuje wiele przepisów, określają terminy sprawozdań, obowiązki podatkowe czy zadania władz. Ale osoby prowadzące organizacje coraz częściej chcą brać udział w dyskusji, co można robić, a czego nie, także w wymiarze wartości, myśli i idei. Taka debata trwa w środowisku białostockich liderów i liderek społecznych, zwłaszcza organizacji skupionych w Federacji Organizacji Pozarządowych Miasta Białystok.
Poprzez spełnianie tych standardów mamy nadzieję, że, że w ogóle taki wizerunek trzeciego sektora będzie szedł w, w stronę profesjonalizacji usług i że, że my nie, nie działamy tylko jako zapaleńcy, tak? Czasami tak jesteśmy postrzegani, ale że wiemy, co robimy.
Zapoczątkowała ona proces standaryzacji trzeciego sektora. Najbardziej akceptowalnym modelem standaryzacji jest standaryzacja oddolna, przyjęta w partnerstwie, która wynika ze wspólnych potrzeb, obszarów działania, wspólnych problemów. Chodzi o to, by wprowadzić standardy wypracowane przez same organizacje na zasadzie dobrowolnej samoregulacji. Dlatego przygotowane przez trzynastoosobową grupę społeczników zapisy były kilkakrotnie konsultowane wśród środowiska pozarządowego.
Do konsultacji tak naprawdę służy nam strona internetowa, gdzie jest aktywne forum, ale też spotkania konsultacyjne. Takie odbyło się ostatnio. Na tych spotkaniach, w czasie tego forum, w czasie funkcjonowania strony internetowej chcemy, żeby pozostałe organizacje dzieliły się swoimi uwagami.
Powstało pięć standardów dotyczących współpracy i komunikacji z otoczeniem, komunikacji wewnętrznej, zarządzania zasobami ludzkimi, zarządzania finansami i pozyskiwania środków oraz zarządzania strategicznego. Współpraca i komunikacja z otoczeniem. Celem standardu jest zapewnienie partnerskiej współpracy i skutecznej komunikacji organizacji z innymi podmiotami, administracja publiczna, sponsorzy, media, biznes, inne organizacje oraz skuteczna promocja działań organizacji.
Z jednej strony chcielibyśmy, żeby o naszych działaniach pisano. Narzekamy, że prasa nie interesuje się, telewizja, radio nie interesuje się tym, co robi trzeci sektor, a przecież robimy tyle fantastycznych rzeczy. Po czym się okazuje, że tak naprawdę my nie umiemy współpracować z mediami. Dostajemy informację zwrotną od dziennikarzy, że nasze notatki prasowe, nasze informacje są chaotyczne, niepełne, wysyłane zbyt późno.
Komunikacja wewnętrzna. Celem standardu jest osiągnięcie efektywnego procesu komunikacji wewnętrznej w organizacji.
Żeby jakby przyjrzeć się temu obszarowi, jeśli chodzi o kulturę komunikacji w, w organizacji, jakby ważna jest Właśnie w ogóle zwrócenie na to uwagi, pomyślenie nad tym i, i rozmowa w ogóle członków tej organizacji, tak? Czy faktycznie wszystkie informacje docierają do każdego, tak? I, i przyjrzenie się temu, jaka jest droga, czy nikt nie jest pomijany, tak? Czy, czy faktycznie, nie wiem, wolontariusze mają swój czas, żeby wypowiedzieć swoje opinie, czy pracownicy mają taki czas, żeby wypowiedzieć swoje opinie, czy członkowie na przykład mają taki czas, żeby wypowiedzieć swoje opinie na temat funkcjonowania, tak? I w, i w drugą stronę, czy do nich docierają różne informacje.
Zarządzanie zasobami ludzkimi. Celem standardu jest efektywne zarządzanie zasobami ludzkimi w organizacji, w tym pracownikami, członkami, wolontariuszami, efektywny podział zadań, uwzględnienie potrzeb i kompetencji członków zespołu oraz poszanowanie równości szans. Zarządzanie finansami i pozyskiwanie środków. Celem standardu jest zarządzanie środkami w organizacji z zachowaniem zasad jawności, racjonalności i efektywności wydatków oraz zapewnienie transparentności w finansach organizacji.
Przede wszystkim ustalać z księgowym, z księgową, kto za co odpowiada i jakie dane od kogo my możemy dostać, jakie są oczekiwania zarządu względem księgowego i co księgowy powinien wiedzieć od nas, żeby mógł dobrze prowadzić nasze księgi, bo może być naszym partnerem, jeżeli go tak będziemy traktować, dawać mu informacje i oczekiwać w odpowiednim czasie pewnych danych, albo będzie tylko pewnym rzemieślnikiem, jeżeli będzie po prostu rejestrował dokumenty finansowe i wypełniał swoje przegródki.
Zarządzanie strategiczne. Celem standardu jest zarządzanie organizacją w oparciu o partycypacyjnie zbudowaną strategię oraz roczne plany działań.
Powiedziałabym też nie bać się właśnie standardów w tym sensie, że to nie są procedury, nakazy, zakazy, tak, dodatkowa praca, która nam ma utrudnić życie, tylko tak myślę, idzie myślenie organizacji pozarządowych, które nad standardami pracują, żeby wypracować sobie właśnie dobre zasady, dobre praktyki, żeby kolejna organizacja już nie musiała wyważać otwartych drzwi, tak? Żeby mogła skorzystać z czyjegoś wzorca, który się gdzieś sprawdził.
Proponujemy standardy tym, którzy chcą z nich skorzystać. Jeżeli ktoś uważa, że jego organizacja na przykład nie jest we właściwej fazie rozwoju, nie pozyskuje środków zewnętrznych, jest niewielką organizacją hobbystyczną, być może nie są mu potrzebne, tak? My oczywiście to szanujemy, natomiast mm, Też mam nadzieję, że nigdy nie będzie takiej sytuacji, że organizacje będą musiały tak przechodzić tego typu proces. My robimy to dla tych, którzy chcą poprawić swoją pracę i powtórzę to jeszcze raz, którzy chcą tak z tego skorzystać.
Korzystając z przygotowanych standardów, organizacja odniesie konkretne korzyści. Wspólne standardy umożliwiają większe współdziałanie w ramach trzeciego sektora, wzmacniają procesy integracyjne, a w konsekwencji mają szansę wzmocnić siłę organizacji. Wdrażanie standardów wpływa na profesjonalizację działań N G O, zwiększa ich wiarygodność i wzmacnia wizerunek. Organizacje zyskują zaufanie grantodawców, w tym administracji publicznej. Więcej o standardach można dowiedzieć się ze strony internetowej w w w kropka sop kropka owop kropka org kropka p l.